Bartłomiej Kurylas, miałem oddzwonić.
Tak, fajnie, że dzwonisz, to się też ceni. No ja tam temat poruszyłem ze Sylwią o nowonarodzeniu i mnie duch naciska Chrystusowy, że jak ktoś się na nowo naradza, to nie może umrzeć, bo doczekaliśmy tych czasów. Objawienie 20 rozdział 6 werset, że pierwsze zmartwychwstanie, że ci ludzie, już druga śmierć ich nie dotyczy. I ja chciałem się zapytać, czy ty w to wierzysz, że umarłeś dla świata, dla kłamstwa, dla szatana i tak dalej, a żyjesz dla prawdy Chrystusowej, która wyzwala i nie może uśmiercić człowieka, bo Chrystus nie uśmiercił nawet Judasza i przez 2000 nikogo nie uśmiercił, bo on wtedy zniszczył śmierć. On powiedział, dokonało się na Golgocie, że wszystko zrobił, osądził ten świat, zbawił świat. On wszystko tam zrobił i teraz to się w czasie wypełnia, bo nawet powiedział, że za 4 miesiące żniwo, już ta pszenica dojrzała. Ewangelia Jana 4 rozdział mówił to do apostołów. A jak oni szli, wyganiali, głosili Królestwo Boże, tak, Chrystusa Króla głosili, tak, to demony, że wychodzą w Jego imieniu. I Chrystus mówi, nie cieszcie się, że demony, tylko że wasze imiona są zapisane w Księdze Życia Baranka. Czyli on zaczął namiastkę tam w Izraelu, zapoczątkował i chciał zakwasić cały ten świat, ale żydostwo go zdradzili jako cały naród, tylko te jednostki, tam Izraelici prawdziwi, tam 11 było i 72 ucznia, ale na zesłanie Ducha Prawdy było tylko 120 osób, na milion rzekomo Izraela. No Żydzi to są mordercy, prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu, to jest ten, co ma czyste serce, nie jest obłudny, jak faryzeusz nie kłamie. No i Chrystus teraz przychodzi w czasie po 2000 latach, czyli 2 dniach, trzeciego dnia zmartwychwstał, czyli teraz Chrystus mówi do nas, że idźcie i wskrzeszajcie umarłych, Mateusz 10:8, ale mamy tego samego ducha co apostołowie, wiadomo. Jesteśmy uczniami jednego nauczyciela, bo on jest jeden nauczyciel Chrystus, Mateusz 23:8. Czyli ta prawda się nie zmienia, Chrystus się nie zmienia, ale czas się wypełnia. Świat kłamie ile wlezie, straszy ludzi i tak dalej. Próba wiary na cały świat była. Szczypawki, śmierciawki, o to chodzi. I teraz te strachy, które zejdą z ludzi i kto nie ma strachu i za dużo pieniędzy, przeżyje, bo Bóg jest miłością i nie ma, jak ktoś się lęka, to się nie wydoskonali w miłości. A wiadomo, że miłość Chrystusa nas interesuje, która będzie trwała na wieki. Wiara, nadzieja, miłość i w prawdzie Chrystusowej. Bo moja prawda jest kłamstwem, ale prawda Chrystusa jest życiem wiecznym. I jak ja teraz kłamię, to ja wiem, że ja muszę się trzymać prawdy Chrystusa, bo kłamcy nie wejdą do Królestwa. I ja jestem otwarty na to, że moje myślenie, które dał mi Chrystus, że Jego prawda wyzwala, nie może uśmiercić, jest prawdą. U Boga jeden dzień jak 1000 lat i teraz 2000 lat mija. I Chrystus miał przyjść i miał go ujrzeć wszelkie oko. Czyli jak szedł do nieba, widział go 500 uczniów i teraz tak, Żydzi, znaczy nie widzieli go tam Rzymianie i ci, co wiadomo, go nie kochali, nie z sympatią nie darzyli go, nie widzieli, tylko uczniowie, 500 uczniów. I teraz Chrystus przychodzi i ja jestem uczniem Chrystusa, ja go widzę, że On przyszedł I on nie potrafi w domu wysiedzieć, on mnie tym duchem prawdy wyrzuca, bo jak nie głoszę Chrystusa, to ten świat mnie wchłania jak gąbka. Te myślenie ciała, te filmy, ten cały świat, jak czuję się jak Lot w Sodomie i Gomorze. Widzę te bezprawie całe. I wiem, że świadkowie Jehowy są jako system fałszywego proroka, najdalej odsunięci od Chrystusa, bo go pozbawili wszelkich tytułów, boskości, ojcostwa i tak dalej. No i policja jako człowiek, właśnie człowiek bezprawia, że tam gazowanie, pałowanie i dobijanie tych maluczkich, tak? A ten u góry miliardy tam przekręty robią, wojny prowadzą, zbrojenie. I chrześcijanie, którzy mają Biblię, posyłają jakieś tam czołgi za granicę na Ukrainę, a nie bójcie się tych, co zabijają ciało, tylko ducha. To ja się boję tych ludzi, co kłamią. Dlatego nie jestem w żadnej religii, bo Chrystus żadnej nie założył religii. Nie założył. Założył żonę swoją, oblubienicę. Czyli nade mną jest tylko Chrystus i połączenie Duchem Prawdy. Nie Duchem Świętym, bo Duch Święty jest po katolicku. Taki świętokowaczy, święty jak papież Jan Paweł II, czy święta Woda, czy święty Antoni. Duch Prawdy daje życie, a duch kłamstwa odbiera życie. I to jest bardzo proste. Ale są jeszcze duchy, duch Jehowy, duch katolicki, duch Mormonów, duch... Badajcie duchy. No i ja badam właśnie. I wiem, że ty, bracie, jak masz serce do Chrystusa, nie do mnie, to Chrystus ci życia nie odbierze na 1000%, bo jest czas pierwszego zmartwychwstania, a 100 lat temu badacze Biblii głosili, że miliony dzisiaj obecnych nigdy nie umrze. I oni umierają. Świadkowie Jehowy, badacze wymarli i oni najbardziej ludziom psują krew. Świadkowie jako system popsuli wszystkim głoszenie od domu do domu, a teraz stoją na stojakach. I ja ich próbuję nawrócić, bo byłem tam 6 lat, ja szukałem prawdy u świadków Jehowy. I Chrystus powiedział mi pół roku wcześniej, że mnie wykluczą z synagogi. Jana 16:2, że będą myśleli, że służą Bogu, a mnie zabili. W sensie tym, że pozbawili miłości normalnej tej, że mam dwóch braci rodzonych świadków Jehowy i oni 24 lata ze mną nie rozmawiają, bo Jehowa im zakazał. Moi bracia rodzeni z jednego łona mamy, żeśmy wyszli, nie rozmawiają 24 lata, bo ja mam zginąć w Armagedonie, bo ja jestem odstępcą. Ale to oni mnie wyrzucili z tej mafii, bo ja mówiłem prawdę. I za prawdę wyleciałem i Chrystus nikogo nie wykluczył, Chrystus mnie przyjął. Jana 6:37, Chrystus mnie przyjął. Chrystus nie może mi wyrzucić, bo Judasza nie odrzucił. Judasz sam odrzucił się od oblicza Chrystusowego, zdradził Chrystusa, jego prawdę. I teraz jak ktoś służy Jehowie 100%, to zdradza Chrystusa 100%. Bo za Adama mamy Chrystusa, za Boga, za Ojca, Nauczyciela, droga, prawda, życie, zmartwychwstanie. Jego Ojciec mu wszystko przekazał, wszystko. Jego Ojciec mu wszystko przekazał. I słuchajcie Syna, oto mój Syn umiłowany, jego słuchajcie. Mateusz 17:5, 3 razy taki głos. No i Żydzi w pierwszym wieku nie słuchali Syna Bożego, czyli Chrystusa, który był Synem Bożym, nie był Synem Człowieczym nigdy i nie był Panem, był Królem Izraela. Dzisiaj od podatków, co płacimy, te cezarowe podatki, to za Cezara mamy Pana. Pan się wpisał już dawno w tę Biblię, dawno, bo uczniowie, czyli chrześcijanie, głosili Chrystusa czystego i później nie wiedzieli, co z nimi zrobić.
No to rzymski kościół powszechny, kat głowę ucinał, wiadomo. No i katolik, rzymski kościół, Rzymianie, poganie. No i oni wyginęli, ale Chrystus mówi, ja jestem z wami po zakończeniu kłamstwa. Mateusz 28 rozdział na końcu. Nie tam końca świata, kłamstwa. No i teraz Chrystus miał tych 7 aniołów, co objawienie, pierwszy rozdział, 16 werset, 7 aniołów w ręku, czyli starszych, czyli aniołów reformatorów. I ja, siódmy anioł, Henryk Szymczak, Luther, Russell był szóstym od badaczy Biblii i Luther był jeszcze do tyłu, nie? Co 100 pytań przybiegł do Kościoła katolickiego. No i tych aniołów już minęło, ten siódmy, jak mnie od świadków Jehowy wyrzucili, tak, za prawdę, to mi błogosławił. A ja mówię, ja wierzę w Chrystusa, a on mówi, że ma mi błogosławić. No i błogosławił mi, przekazał mi te prawdy, coś tam źle mówił, to duch prawdy mi to nie mógł poskładać i ja się nie zgodziłem z tym. No i on mi błogosławił i ja wyszło na to, że ja jestem z tych 12 aniołów, objawienie 21:12. I ja mam przekazać 1000 osobom prawdę Chrystusa. To jest Chrystusowa prawda. I ci, co uwierzą w Chrystusa jako Ojca, Króla, Nauczyciela, wejdą do nowego miasta Jeruzalem, które stąpiło na ziemię. Bo to miasto to nie są mury, to są nasze serca i nasz mózg, który diabeł zaślepił właśnie najbardziej świadków Jehowy. I oni mają widzialną organizację fałszywych proroków, a nie mają wiary. Wiara jest taka, jak Abraham miał wiarę. Czekał 25 lat na syna. Ja czekam 20 lat na moją żonę, którą system świadków Jehowy mi rozbił. I ja wiedziałem, że jak pójdę za żoną, to zginę. Jak pójdę za Chrystusem, który tworzy nowe niebo, nową ziemię, gdzie będzie sprawiedliwość, to moja żona do mnie wróci, bo Chrystus mi to obiecał. Tak samo jak Abraham miał obietnicę, że dostanie syna i dostał Izaaka, ale po 25 latach. Ale czekanie tak, no, Sara urodziła, kazała urodź se z Hagar, nie, na kolanach Ismaela. To był tak zdesperowany. Ja się nie dziwię tej Sarze. I ja też myślałem, że moja żona za pół roku na kolanach wróci, ale 20 lat będzie 15 marca, jak wzięła 7 i 9 lat syna Daniela i Dawida. Teraz synowie już prawie koło 30 będą mieć, są w